Siema, jesteśmy na drugiej gali MMA MCF w Puławach i zobaczcie, kogo właśnie spotkaliśmy. Jurek Wroński. Siema, Juras.
Siemano, witam wszystkich widzów.
Co ty tutaj w ogóle robisz?
Przyjechałem tutaj zagrać krótki koncert w trakcie gali przed dwiema ostatnimi głównymi walkami wieczoru.
Ostatnia walka. Okej, powiedz mi, jak ci się w ogóle podoba oprawa? Spodziewałeś się czegoś takiego w Puławach?
Niczego się nie spodziewałem, bo jestem tu pierwszy raz też na gali z edycji MCF. Bardzo mi się podoba, jestem pod wrażeniem organizacji walk.
Super. Przejdźmy może do twojej <laughs> ostatniej walki z 31 marca, którą na pewno wszyscy dobrze pamiętamy. Piękny knockout z półobrotu, kopnięciem w głowę oczywiście. Jak w ogóle przygotowałeś się do walki? Z jakim nastawieniem na nią szedłeś?
Szedłem na tą walkę z takim nastawieniem, że ona się na pewno nie skończy na punkty. Wiedziałem, że to się skończy przed czasem, nie wiedziałem tylko, czy on mnie załatwi, czy ja jego.
W którą stronę?
Natomiast zobaczyłem na początku walki, że słabo broni doły, więc troszeczkę go przekopałem kolanami i midlami. Przygotowałem jakby grunt pod to, żeby poczuł te doły, żeby troszeczkę ręce mu poszły w dół.
Się nie spodziewał góry. Opuścił go.
Jak zakręciłem pierwszą obrotówkę na tułów i zobaczyłem, że on ją zblokował jakoś tak dziwnie, krzyżując nogi, opuszczając rękę, następną wysłałem już na głowę i w dziesiątkę trafiłem.
Tak. Idealnie, <laughs> idealnie. Piękny strzał to przede wszystkim, gratuluję.
Dziękuję.
A powiedz mi jeszcze tak, jakie plany na dalsze? Co teraz? Jakaś walka się szykuje?
Tak, mam podpisany kontrakt zawodowy z grupą dsf Kickboxing Challenge. Moja kolejna walka będzie na kolejnej edycji dsf, na 10. gali DSF-u, która odbędzie się 23 czerwca w Nowym Sączu.
W Nowym Sączu.
Głównym wydarzeniem tej gali będzie walka Rafała Jackiewicza z Rafałem Dudkiem. Będzie to główna walka tego wieczoru.
Mhm.
Poza tym będzie mecz Polska-Ukraina w kickboxingu i pewnie będzie kilka ekstra fightów. Jeszcze nie wiem, czy wystąpię w meczu Polska-Ukraina, czy wystąpię w ekstra fighcie, ale na pewno 23 czerwca zobaczycie mnie w akcji w Nowym Sączu, także już teraz serdecznie Was zapraszam, rezerwujcie sobie ten termin, będzie się działo.
Róbcie to, my też to zrobimy. <laughs> Powiedz mi jeszcze może, gdzie się przygotowujesz, bo jak wszyscy dobrze na pewno wiemy, prowadzisz swoją szkółkę, która nazywa się Street Fighter.
Tak, dokładnie. Street Fighter jest to mój projekt jakby autorski, prowadzę już tą grupę od 9 lat. Poza tym prowadzę sporo treningów indywidualnych, a do zawodów, do walk zawodowych przygotowuję się w najlepszym klubie Muay Thai w Warszawie, Palestra Warszawa.
Pozdrawiamy Palestrę, wiemy, że tam są naprawdę najlepsi zawodnicy.
Jesteś raperem, jesteś producentem, jesteś kickbokserem. Trochę dużo jak na... Dużo. Jest to wszystko do ogarnięcia, ale jednak są to czasochłonne i na pewno zabierające czas projekty. Wszystko i pisanie tekstów, nagrywanie, produkcja, przygotowywanie się do zawodów. Można by tak wyliczać.
Trenowanie innych ludzi.
Dokładnie, dokładnie. Jak ty to godzisz?
Jasne. Trzeba by się zapytać mojej narzeczonej, bo jeszcze muszę znaleźć czas dla niej. Pozdrawiam cię, kochanie, serdecznie. Nie wiem, jak to godzę, po prostu czasami nie wiem, jak to godzę, bo mam tyle zajęć na raz, że ledwo to ogarniam. Innym razem po prostu kładę akcent odpowiedni. Jeżeli walka się zbliża, no to bardziej skupiam się na przygotowaniach.
Na trenowanie.
Jeżeli nie ma walki w pobliżu, to staram się pisać, nagrywać, dobierać fajne bity. Poza tym jestem w trakcie takiego projektu swojego, będzie to się nazywało, nazywa to się AKJ, Akademia Kickboxingu JURAS. Już wkrótce pierwsze odcinki będą dostępne na YouTubie, gdzie będę pokazywał po prostu konkretne techniki, jak ich się nauczyć, jak je stosować w sporcie, w walce sportowej, ale także jak wykorzystywać je ewentualnie w samoobronie na streetach.
W samoobronie. Czyli będzie można się trenować z tobą na YouTubie.
Dokładnie, AKJ, Akademia Kickboxingu JURAS.
AKJ.
Już za jakieś 2-3 tygodnie pierwsze odcinki.
Pierwsze odcinki, okej. Bardzo fajnie, to chyba ja skorzystam. A na pewno powinni skorzystać ci, co przegrali dzisiaj tutaj na walkach.
Zapraszam wszystkich. Treningi będą zupełnie za darmo wrzucone na YouTube. Raz w tygodniu nowy odcinek.
Okej, bardzo fajnie. AKJ, zapamiętajcie. A ja jeszcze spytam cię, czy pamiętasz, tak wracając trochę do twojej muzyki, no bo jednak było tego troszeczkę. Jednak ja przynajmniej pamiętam dużo, ale czy ty pamiętasz swoją pierwszą zwrotę, jaką nawinąłeś? O.
Pierwszą zwrotę.
No.
Pamiętam pierwszą zwrotkę z płyty WSP. Był to kawałek Chwila nieuwagi. Jest to utwór otwierający płytę WSP Wspólnicy. O, było to dobre 15-16 lat temu, jak napisałem pierwszy tekst.
No.
Miałem wtedy, nie wiem, 19 lat. Natomiast tych zwrotek było tak dużo i wydałem tyle płyt, więc ciężko mi tak naprawdę przypomnieć sobie pierwszą zwrotkę napisaną w życiu.
Dobra, to inaczej. To pierwsza zwrotka, która ci przychodzi do głowy, którą najbardziej pamiętasz. Jest coś takiego? Jakiś taki twój rodzynek? Haha, <laughs> ciężko.
<laughs> Pamiętam jedną z takich pierwszych zwrotek, jakie nagrałem. Pamiętam, nagrałem zwrotę na płytę Morwa.
Morwy.
Była to chyba płyta Morwa Drzewo, a kawałek nosił tytuł Zdrowe Zmysły. Możecie sprawdzić na YouTubie.
To zobaczcie, ulubiony kawałek. Pierwszy kawałek, który przychodzi do głowy Jurasowi, Morwa Drzewo. Sprawdzamy na YouTubie, najlepiej na YouTubie i przy okazji na Niemulu możecie też zobaczyć, bo na pewno to wrzucimy przy wywiadzie.
Wracamy do kickboxingu. Zaczynałeś od kickboxingu, jesteś w kickboxingu, przeszedłeś chyba wszystkie formuły, bo od semikontaktu przez full kontakt po K1.
Tak, dokładnie od light kontaktu w semi-kontakcie nie miałem żadnego bardziej znaczącego epizodu.
Od light kontakt.
Light contact, później był full contact, później było K1, low kick.
Full kontakt. Wszystkie formuły. Czy może myślisz o MMA? Nie myślisz.
Nie, nie myślę o MMA.
Nie ciągnie.
Cieszę się z tego, że mogę startować nadal w kickboxingu, w K1. K1 to jest to, czym się specjalizuję i co chcę dalej robić.
Okej, bardzo fajnie, dobrze. Trzymaj się tego, ile będziesz mógł. A my co? Wracamy na galę i czekamy na twój występ, który będzie za dwie walki.
Tak jest. Za chwilę wchodzę na scenę, zagrać kilka numerów, które urozmaicą tą galę i mam nadzieję podgrzać publikę do czerwoności.
I to wszystko też zobaczymy na naszym oczywiście kanale Niemul na YouTubie, na którego was serdecznie zapraszam razem z Jurasem. I zapraszamy was też na najbliższą galę, na której Juras wystąpi. Przypomnij, kiedy będzie.
23 czerwca w Nowym Sączu gala DSF Kickboxing Challenge numer 10.
Super, dzięki za wywiad.
Dzięki za wywiad, pozdrawiam wszystkich widzów, trzymajcie się, biało-czerwone serce, elo!
Pozdro, dzięki.